Challenge, but they're still playing it. Lipiga. Oh,
Siemanko, tak, dobrze widzicie, zagrałem z Alphonso Daviesem, zawodnikiem Bayernu Monachium w jednej drużynie przeciwko Kamykowi i Lachowi. Potem jeszcze zagraliśmy w drużynie z Castro, Kamykiem i Lachem i działy się niesamowite rzeczy. Zobaczcie sami, tryb Rush to jest coś niesamowitego, zostawcie łapki w górę. No i moi drodzy, napiszcie w komentarzu wasz najlepszy traf z WebAppa. Jestem ciekawy, co trafiliście, a my startujemy. Ty, Alphonso Davies, ej! Alphonso Davies jest ze mną. Bo wczoraj Liga Mistrzów, a dzisiaj proszę bardzo. Ej, bez kitu jest Alphonso Davies. I Kamyk. Ty przeciwko Kamykowi? <laughs> No nieźle. Ej, faul! Graj tu, dobrze. Strzelaj. Tak jest! Prowadzimy! Proszę państwa. Tak, wiem, gramy z Kamykiem i z Lachem. W Rush. A ja w ogóle wybrałem jakiegoś tutaj Mazraouiego. O Jezu! Dobra, no spokojnie. Ej, jest potencjał w tym trybie. Czuję fan. O Jezu, za łatwo, za łatwo. No właśnie wiem, że Davies z Bayernu jest ze mną. Graj, graj, graj. 4 na 1, 4 na 1. Come on, Ronaldo! Aj! Blisko, blisko. Brawo. Come on. Podawaj, ale te triki jego to są tak tragiczne. Strzel to, strzel to, błagam. Tak jest! Let's go! Dobra, skupiam się dalej na tej defensywie. Ale powiem wam, że to nie jest taki hop z Mazrauim. A Jezu, a na pograniczu karnego, tak? Kurde, te długie piłki to nie jest dobry pomysł, ale patrzę Ronaldo, mówię. Aj, przeze mnie tracimy gola, przeze mnie tracimy gola. Kurde, za łatwo. Ohoho, bratku! Co to jest? Alphonso Davies zszedł z boiska na minutę. <laughs> Alfonso, nie no, kumplu. O Boże. Ale jaja, nie no, nie spodziewałem się, że zagram z Alphonso Daviesem w jednej drużynie. Jeszcze, że będzie faulował. No ale poświęcenie dla drużyny, w końcu obrońca, tak? Zna się, wie co robić. Dobrze, dobrze. O, ależ byłem blisko. Tragedia. Ajajaj, kiedy wraca Davies? 30 sekund, 30 sekund. Tak jest. O! Strzel to! Tak jest! Let's go! <laughs> No nie! Kolejny. Dostał na minutę. Nie, no nie wierzę w to. Dopiero co Davisa. Nie, no bez jaj! Dopiero co Davisa mi ściąg... Nie, no bez jaj, no to jest po prostu niemożliwe. Ale piła, ale piła! Tak jest! 4-2! Come on, Rayo! Ej, no jest dobrze, jest dobrze.
Tak jest, let's go. Pięknie, let's go, let's go. Spokojnie, wypuszczamy piłeczkę. Cristiano Paruwo. Poświęcenie dla widza. <laughs> Musiałem, musiałem. Monika schodzi na minutę, no dla drużyny, tak? Tak jest i nie ma gola z tej akcji, nie ma gola. Ojej. O, spalony. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie, no co to było za podanie, ej? No Boże, nie, no nie ma mnie w drużynie i dramat. Nie, nie, nie! No co to było? Ja pierdzielę, tylko ja zszedłem na minutę i dwa gole stracone. Dramat. Kurde, chyba spalony, czy nie? Tak jest! Mamy to 5-4. Monika wraca na boisko i mamy prowadzenie. Jaka cieszynka w ogóle. O Jezus, co za mecz. O, come on, faul! Czerwona! No co jest? Nie, no przesada, no przesada. O, ale piłeczka od Moniki. Aj, to mogło być koniec. Dobra, kończ pan ten mecz i moi drodzy, to oznacza, że wygrywamy z Lachem i Kamykiem. Pozdro panowie. Także widać, że świetny duet stanowimy tutaj z Alphonso Daviesem. Ja pierdzielę, ale jaja. No piękny meczyk, piękny meczyk. No. Będę musiał tym Antonem na razie grać. Jeszcze biedny jestem. Ty to. <laughs> O, Hojlund! <laughs> Nice, robimy to. Ale to będzie duet. Ty no, w sumie fajny ten, fajny składzik teraz. Lachu, Kamyk, Castro i Monika. O, idziemy! Dobra. Okej. Leci, leci. Dobrze. Strzał. Aj, karny. Referee. Oj, oj, oj. Antony! Ależ to zrobił! <laughs> Ojejku. Castro, jakie cieszynki w ogóle tam walną. <laughs> Dobrze. Aj, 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 aj. Nice, nice, nice. Ojejku, broj to! Dobrze. O, bratku. Ależ siedzi! Tak! Nie było, nie było. Let's go, let's go, let's go. Nie no, ja też właśnie, no fajnie, fajny, fajny tryb. Let's go! Bardzo ładnie. Nie no, za mocni, za mocni, za mocni. Oj. No dobra, żeby były emocje, tak? Niech strzelam sobie gola. Oj, Jezu. <laughs> Dobra, gramy. Gramy na serio. Nice, idziemy teraz. Tak! Uuu, nice. Ale piłeczka, to było jakieś R1X? Jest, let's go. 5-2, ale to chodzi. <laughs> Aj! <laughs> Wow. Wow. Wow! Let's go! Bardzo ładnie. Wow! Let's go! Antony! Aż Castro spadł z krzesła, ty. O kurwa.
Play.
Good pass. Referee, that's a fucking foul.
They're getting themselves in a good position.
Find me in the middle. Find me in the middle. Oh, I got it. I got it.
That's it has to be.
I got it. Cooked. Shoot. 3 seconds.
Strong challenge, but they're still playing it. Napinga. Oh, wow, goal! Goal! What a finish! Incredible goal from a world-class talent.
Nie no, Antony Goat, Antony Goat, Antony Goat. W ogóle <laughs> najwięcej przechwytów Antony. Jakieś ikony? Myślicie, że ktoś ikonę trafił? Aha. Jezus Maria, te dzieciaczki, o Boże. No nie gadaj, ty ham 15, widzisz, Jezus, Jezus. Beckham, Carlos, Smith, to już wszystko ludzie potrafiali, widzowie. Matko jedyna, to jest przesada. I 78 plus. W teorii najlepsza. Mamy tu jakiś, może i walkout, ja się jeszcze nie znam. Ale Pepe Argentyna chyba nie, Liga Portugalska, nie, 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 nie. Ale no naprawdę, nadal się cieszę, jak to wygląda. Super to wygląda, super to wygląda. To może być Di Maria, jest Angel Di Maria. Okej, okej, okej. Angel Di Maria, witamy. 6 koła. Dobra, Piczek 1 z 3, moi drodzy. I dali Richarlison. No ale pójdę chyba w overa, nie będę kombinował, no. Okej, moi drodzy, uzbieraliśmy punkty za momenty. Paczka za 50 tysięcy. Wymieniamy 60 gwiazdek i uwaga, to jest coś, co trzeba, widzowie, zrobić na początku, bo dzięki temu mamy to! No właśnie, pytanie co? PO, o Jezus, nie. Chyba że Lam, nie, Bundesliga, no nie, no to nie może być chyba nic dobrego. Jeszcze mi tu jakiś Kimmich chodzi po głowie, ale nie wiem, czy on ma PO, raczej wątpię. Kimmich, okej, czyli to jest pierwszy walkout w EA FC 25. Kimmich chyba nie jest to podwójny walkout. W ogóle ciekawe, jak podwójny walkout będzie wyglądał w tym tunelu. Paczka jest to wymienna, ale jest Jack Grealish, jest Kimmich i to tyle. I to tyle z ciekawostek. I tak, moi drodzy, wygląda nasz składzik na koniec dnia. O, jak widzicie, jeszcze wiele rzeczy do zrobienia tutaj na tym koncie będzie. No ale to w sumie pierwszy raz gram bez FIFA Pointsów od 10 lat dosłownie, więc to będzie też ciekawe doświadczenie i dla mnie, i też dla was. Pewnie będzie się też lepiej oglądało, jak to Rayo Esports będzie, słuchajcie, budowane. W tym momencie, jak oglądacie jeszcze ten odcinek, prawdopodobnie trwała transmisja na Twitchu. Pewnie będzie live'ik taki do południa i jeszcze jakiś wieczorno-nocny, dlatego wbijajcie, pierwszy link w opisie, do zobaczenia. Trzymajcie się, no i pa!